Szczególne uznanie, jakie jesteśmy mu winni oraz innym misjonarzom, którzy narażając swoje życie, niosą pomoc innym, niech znajdzie miejsce w moim wystąpieniu. Łękawica to nieduża miejscowość na Żywiecczyźnie. Pochodził stąd błogosławiony ojciec Michał Tomaszek, męczennik zamordowany w czasie misji w Peru przez bojowników Świetlistego Szlaku. Z Łękawicy pochodził także misjonarz Czesław Duda, który w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim złożył pierwszą profesję zakonną w Zgromadzeniu Męki Jezusa Chrystusa i osiem lat później, po ukończeniu studiów teologicznych w Warszawie, przyjął święcenia kapłańskie. Już podczas studiów przyszły duchowny zainteresował się misjami. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku razem z grupą belgijs-, bel-, belgijskich pasjonistów wyjechał do ówczesnego Zairu i zaczął pracować w diecezji Czumbe. Po opuszczeniu przez Belgów placówek misyjnych pozostał w Kongo jako ostatni biały pasjonista. Ojciec Duda przez blisko trzydzieści lat pracował w samym środku Czarnej Afryki w Demokratycznej Republice Konga, dawny Zair. Przetrwał tam lata pełne rebelii i wojen. Pracował w spartańskich warunkach na misji trędowatych. Jako jedyny biały człowiek znał język Otelela, którym posługuje się sześciomilionowe plemię Telela. To z tego plemienia wywodził się pierwszy premier niepodległego Zairu Patrice Lumumba. Swój kościół i całą misję ojciec Duda zbudował sam. Zbudował też szkołę, wodociąg z systemem filtracji, stworzył też placówkę Caritasu. Był na misji w zależności od potrzeb lekarzem, architektem, nauczycielem, krawcem, informatykiem. Zmarł w Kongo w wieku sześćdziesięciu trzech lat, o wiele za wcześnie. Pożegnany został przez społeczność gminy Łękawica i na zawsze będzie obecny w naszej pamięci. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani posłanko.